No, przechadzamy się tutaj laskiem i szukamy grzybków. Pogoda przepiękna. Padało, było ciepło. Można powiedzieć, taka wysoka trawa. Coś się znajdzie. Chociaż jednego tak na pokaz. Byłoby fajnie oczywiście, ale chcieć, a móc to są dwie różne sprawy. Ale niejadków jest bardzo dużo, więc myślę, że mamy szansę coś dzisiaj znaleźć. Tutaj jest fajny teren, proszę spojrzeć. Elegancko. Tylko jedno pytanie. Czy ktoś przed nami tu nie był? Bo jeżeli tak było, to marne szanse. Niestety cała ta polanka została przeze mnie sprawdzona. No i niestety, tak jak się myślałem, cisza i długo, długo nic. Obawiam się, że tutaj nie tylko ja znam takie fajne miejsca. Jedyne, co mi zostaje, no to iść dalej. Ale myślę, że dzisiaj nic ciekawego nie znajdziemy. No niestety takie jest życie, że raz na wozie, raz pod wozem. Idziemy dalej. Choć oglądając tutaj na różnych stronach facebookowych zbiory, bardzo dużo ludzi wstawia. No i teraz pytanie, czy mają jakieś swoje miejsca? Bo przypuszczam, że takowych jest pełno. Oczywiście nieodwiedzane przez licznych tubylców. To może wiązać się tylko z jednym, no. Z bardzo dużymi zbiorami. Smutne takie chodzenie po lesie i tak naprawdę wiesz, że nie znajdziesz, ale chodzisz z taką nadzieją. Wiadomo, że są takie aspekty, że się dotlenimy oczywiście. No, ale tak nie do końca. Jest to też jeden z ważniejszych punktów, jest oczywiście zdobycz grzybiarska, której tu niestety nie ma. Zrobimy sobie tutaj jeszcze małe obejście. No i pomału będziemy się kierować w stronę wschodu słońca, że tak powiem, czyli w stronę domu. Bo głucho wszędzie, sucho wszędzie, grzybów nie ma i nie będzie.
Jeżeli ktoś będzie oglądał ten film, to w Wielkopolsce chciałbym tutaj, żeby ktoś podał mi jakieś fajne miejsce, gdzie są te grzyby. Bo chciałbym sobie zrobić jajecznicę z grzybami. No ale niestety będzie sama jajecznica, bez grzybów. Ewentualnie cebulę jeszcze wrzucę. I pieprzu do smaku. Powiem wam tak. Chyba coś znalazłem. Proszę spojrzeć tutaj. Przybliżymy. Takiego oto samorodka. Tu wygląda też całkiem przyjemnie na grzybki. No cisza, cisza. O, jest, jest, jest. Grzyb butelkowy, zwany wypiłem i wyrzucę. W całym lesie nie może być chociaż jeden grzyb dla mnie. No kurczę, jestem aż normalnie zdenerwowany z tego powodu. I mi przykro, po prostu zwyczajnie mi przykro. Tyle kilometrów, tyle czasu poświęcone i ani jednego jadalnego grzyba. No kurczę, blade. Człowiek z takim nastawieniem jedzie do lasu, żeby zdobyć coś, a to kurwa, że tak powiem brzydko. Moi kochani, no zwijam się, bo to nie ma sensu chodzenie tutaj po tym lesie. Mam jeszcze tutaj jedną miejscówkę, ale nie wiem, czy mi się chce tam jechać, bo jestem tak zniesmaczony tą podróżą dzisiejszą tutaj i chodzeniem 30 minut bez sensu. Uff, po wszystkich zagajnikach, że myślę, że może jutro się przejadę. Dzisiaj mamy piątek, cały weekend przed nami, pogoda ma być w miarę, więc może coś tam jeszcze uszczelimy. A może nie, zobaczymy, jaka pogoda będzie. Wszyscy mówili, jedź na grzyby, jedź na grzyby. No to pojechałem. Rarytasy. To jest muchomor butelkowy biały. Tutaj mamy muchomor butelkowy zielony. I jedziemy dalej, może jeszcze jakiegoś muchomora butelkowego znajdziemy. Byłoby milusio. Gdybym zaczął zbierać muchomory butelkowe, to miałbym już 3. A na razie nie mam nic. Ale fajny oddźwięk. Drzewa się o ciebie ocierają. Skrzypi trochę. Jakby było ciemno, to nawet by było tak trochę strasznie.